Witamy was wszystkich serdecznie, ja jestem Rosso.
A ja Henio?
To jest nasz pierwszy audiolog, w którym chcielibyśmy poruszyć kilka spraw. Po pierwsze, dźwięk. Jak widzicie, w tle już nie ma szumów, naprawiliśmy to. Henio kupił nowy mikrofon, a ja no mam dosyć ciekawszą sprawę z tym, albowiem wczoraj zamówiłem jeden taki i pisało, że jest realizacja natychmiastowa w ciągu 24 godzin. No i czekam, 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 okaże się, że będzie dopiero we wtorek. Także filmy takie z takiej lepszą jakością, bo jak słyszycie, mój głos jest trochę taki jakby, nie wiem, metaliczny, jakiś taki dziwny jest trochę.
Momentami trochę tak dziwnie buczy jakby albo coś.
No, coś takiego. Ale to jest wina tego chyba, że jest dosyć podkręcony ten mikrofon mój teraz obecny, bo jak jest bez podbicia, to po prostu nie słychać mnie w ogóle. A jak mnie w ogóle nie słychać i wtedy w Audacity to już nagraliśmy jeden gameplay, dokładnie z gry Path of Exile, w którym właśnie mój dźwięk był koszmarny, bo go trochę, jakby to powiedzieć, przerobiłem. Podgłośniłem go, podbiłem bas i brzmiało to okropnie, dlatego teraz nagrywam na podbiciu plus 30 dB. Mam nadzieję, że jako tako nie przeszkadza ten dźwięk.
Zobaczymy, jak to będzie <clears throat> finalnie po wyrenderowaniu tego audiologa i tak dalej.
No, to jest taki mniej więcej taki materiał, w którym możecie się przyzwyczaić do tego dźwięku. <laughs>
<laughs> Jeszcze tak do wtorku.
Fuck. O, dobra.
Potem już będzie lepiej.
Krakersy mi spadły.
Klakiersy? A no jo.
No. Dobra, druga rzecz. To jest tak. Nadchodząca recenzja z gry. I tutaj mam na myśli grę World of Tanks. Recenzja pojawi się w przyszłym tygodniu. I jeszcze chciałbym poruszyć...
Ogólnie chciałem powiedzieć właśnie, że
<laughs>
<laughs> właśnie co do World of Tanks to wiadomo, że jest trochę tego w sieci, na YouTubie głównie.
No.
Ale no cóż, jako świeży kanał to nie możemy też pogardzić tym tytułem i też dlatego wystawiamy między innymi takie rzeczy jak gameplay, czy właśnie teraz recenzja, bo chociaż że gra już sobie liczy i jest bardzo popularna na ustach wszelkich wystawiających, to jednak my też nie możemy jej pominąć. Taka ogólnie, takie usprawiedliwienie, dlaczego wystawiamy ją, a nie na przykład, nie wiem, Battlefielda 4. <laughs>
No tak, tylko że w propos gameplayów z tej gry już się nie pojawią. Znaczy pojawią się może kiedyś, ale na pewno nie w najbliższym czasie, bo już są, znaczy jest jeden podzielony na dwie części i to na razie wystarczy.
No, bo za dużo to też niezdrowo.
No. I chciałem poruszyć jeszcze temat naszego pierwszego, w cudzysłowie, materiału. Ogólnie ten materiał, w którym właśnie zapowiadaliśmy go w przedstawiającym film, kanał film, nie? Tak?
Nie.
Ogólnie w filmie, w którym przedstawiliśmy nasz kanał, tam o nim mówiliśmy i on się pojawi później.
Tak jest.
<laughs> No, mamy trochę problemy z nagraniem dźwięku i no, ogólnie z problemy audiowizualne mamy.
<laughs>
No i musimy się jakoś z tym, jakoś coś tam, coś z tym zrobić po prostu, tak.
Jakoś się z tym uporać.
Moja składnia dzisiaj jest zabójcza.
Tak, ja jestem na szczęście twoim takim backgroundem, który ci pomaga czasami. <laughs>
No. Ja jestem niewyspany i trochę zdenerwowany przez ten mikrofon, także musicie jakoś to przeżyć.
No tak, ten mikrofon. No kurde.
<laughs>
Też oferują 24 na 7 i musisz do wtorku czekać. A jest...
No.
Co dzisiaj jest? Piątek? Nie, sobota.
Sobota jest. A wczoraj zamawiałem. Pisało, że natychmiastowa wysyłka jest i w ciągu 24 godzin powinno dojść. No i co? I przyjdzie dopiero we wtorek.
No ja rozumiem, dobra, że tam weekend i tak dalej, ale czemu we wtorek?
Nie wiem. No bo znaczy, bo <clears throat> ich kurier odbiera od nich przesyłki dopiero w dni robocze, a najbliższy dzień roboczy to poniedziałek.
A.
A żeby jeszcze to gdzieś pisało, gdzieś na dole, że nasz kurier odbiera to i to wtedy i wtedy i dostaniesz to wtedy i wtedy, nie? No ale nie było takiego czegoś, no i...
No to powinno być 24 na 5, a nie na 7.
<laughs> No.
<laughs> Jak już.
Dobra. To w sumie chyba by było na tyle. To taki krótki film, taki informacyjny z naszej strony.
Tak.
No i co wtedy? No to do zobaczenia, znaczy do usłyszenia.
<laughs> Do usłyszenia.
<laughs> Szerokości.
Szerokości.